Cześć, to jest znowu ja. Kolejne opowieści dziwnej treści. Opowiem wam historię z mojej byłej pracy. Jakich to mamy sztywnych chłopaków, prawilnych, takich porządnych pracowników. Kolegów nawet, można by było swego czasu powiedzieć. Słuchajcie, pracowałem w pewnej firmie hydraulicznej jeszcze parę miesięcy temu. No i tam robiłem. I pracowałem z takim chłopaczyną z małej miejscowości przy Szczecinie pochodził, nie wiem, dlatego chyba stąd jego kompleksy, może żona go bije, nie wiem, dlatego cały czas do tej firmy taki zakompleksiony. Generalnie opinię w firmie ma pieniacza i nadgorliwego jakiegoś takiego, wszystko nie w tą stronę idzie, nadgorliwość, pieniactwo i buractwo, nie? No i co? No i ja jestem troszeczkę starszy, całe 20 lat od tego jego mościa, pracownika kroku, a nie roku. No i on tam zaczął mnie dojeżdżać, nie panowie? Dojeżdżać, pokrzykiwać, raz mu zwróciłem uwagę. No i doszło pewnego dnia już do takiej konkretniejszej spiny, jak chłopaczyna, taki twardy, młody łepek, 20 lat młodszy ode mnie, wysportowany, rzucił się z witkami, z rękami do mnie, to coś mu nie pasowało. Ja trochę kiedyś boks trenowałem, więc odruchowo unik. No i lekko go za mordkę chwyciłem i odepchnąłem. I nie uwierzycie, co się stało. Ja też do dzisiaj nie wierzę. Ten taki gość, taki krzykacz, który wszystkich do pionu tutaj w firmie u nas byłej, mojej byłej, fajnej zresztą firmie, bardzo mi się dobrze tam pracowało. Ten gość, co zrobił? Stanął jak wryty, myślał, że na jakiegoś leszcza trafił. I co zrobił? Uderzyłeś mnie, dzwonię do szefa. No i zadzwonił do szefa, no i oczywiście swoją wersję, no dostałem przez takiego gościa wyrzucony, że ja go pobiłem, nie? No wiadomo, jakbym go trzasnął, to mu zęby poleciały i może dobrze tak nie zrobiłem, bo by na pewno zaraz na policję, na prokuraturę doniósł wszystko, nie? No ale nic takiego nie było, rzucił się na mnie z rękami i jeszcze na mnie nas <laughs> zadzwonił, że ja go pobiłem. Ludzie, komedia, komedia, ale co najśmieszniejsze w tej rzeczy, zobaczcie, w firmie już wszyscy wiedzą, <laughs> że to jest zwykły kapuś. Uśmiechałem się do niego, bo co, no nic nie powiedzą, bo zaraz już boją się, że pójdzie podpierdoli do szefa, no good. Ale zobaczcie, jak on może sobie w lustro spatrzeć, że taki młody chłopak i się tak zachował. To przecież to wstyd. Powinien mi kurwa trzasnąć zęby albo, no nie wiem, jeżeli by dał, no nie dałby rady na pewno, ale powinien się, no, solówka, coś. Wytłumaczylibyśmy sobie raz po razie by było i może by się skończyło wszystko nawet na wypiciu piwka, bo jeszcze wtedy piję piwo. No, ale on niestety wolał drogę kapowania wybrać. Więc nie pozdrawiam go, a resztę chłopaków z byłej firmy. Trzymajcie się, pozdrawiam.